Logo Stypendia Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła drugiego. Ulica Foksal jedenaście, tabliczka adresowa Centrum Myśli Jana Pawła drugiego. Młodzi ludzie wchodzą do centrum i układają dłonie jedna na drugiej.
Odpowiedzialność.
Osoby przed laptopem.
Zaangażowanie.
Młoda harcerka.
Tożsamość.
Dłonie na ramionach.
Wsparcie.
Dziewczynka zakłada ręce.
Niezależność.
Książka.
Rozwój.
Młody chłopak.
Odwaga.
Kobieta.
Otwartość.
Szybko zmieniające się sceny, które ukazują różne osoby. Młodzi ludzie w podwórzu centrum. Ręce piszące na klapsie filmowym. Stypendia C M J P dwa. Na szarym fotelu siadają po sobie kolejne osoby.
Już? No.
Centrum daje nam możliwości realizowania własnych inicjatyw. Udało nam się stworzyć projekt Zapoznanie z kulturą. Pomysł na ten projekt wyszedł od takiego naszego problemu, gdzie zauważyłyśmy, że coraz mniej młodych ludzi interesuje się kulturą polską.
Razem z Hubertem, innym stypendystą Centrum, zorganizowaliśmy debatę o kulturze i historii Czeczenii z bardzo ciekawymi gośćmi. Centrum nas wsparło, organizując dla nas warsztaty z pracy projektowej i wypromowaliśmy dzięki Centrum również ten projekt w internecie.
W Centrum absolutnie każdy pracownik przykłada miarę do tego, żebyśmy mogli po prostu robić to, co lubimy, co studiujemy, z czym są związane nasze pasje. Także jest na pewno na to przestrzeń.
Chciałyśmy pokazać, jak fascynujący jest polski folklor. Razem z dziewczynami skupiłyśmy się na kilku aspektach, takich jak wierzenia ludowe, tradycje, polski taniec i śpiew, gdzie każdy z uczestników miał możliwość nauczyć się polskiego tańca narodowego kujawiak.
Swoją przygodę z wolontariatem w Centrum Myśli Jana Pawła drugiego rozpocząłem przy okazji Nocy Muzeów.
Ja jestem wolontariuszką już od pewnego czasu. Uczestniczyłam w wielu wydarzeniach kulturalnych, między innymi przegląd filmowy czy spektakle teatralne. Pozwoliło mi to siebie sprawdzić w wielu różnych obszarach.
Jest to miejsce, które reprezentuje bliskie mi wartości, takie jak szacunek do drugiego człowieka, dialog czy dorobek Jana Pawła drugiego. Co więcej, organizuje ono całe spektrum szerokich wydarzeń kulturalnych, w których można się zaangażować jako wolontariusz, co pozwoliło mi na rozwinięcie wielu cech i kompetencji, takich jak kompetencje przywódcze, czy umiejętność delegowania zadań, czy odnalezienia się w większej grupie wolontariuszy.
Baner Gra o wolność. Sceny, które ukazują osoby biorące udział w wydarzeniu.
Podczas Nocy Muzeów w centrum przygotowaliśmy grę o wolność. Celem graczy było rozwiązanie wielu zagadek. Przygotowaliśmy ją dzięki wielu spotkaniom i współpracy między sobą. I wszyscy świetnie się bawiliśmy, tworząc tą grę.
Jestem stypendystką już trzy lata. Program stypendialny rozpoczynamy od wyjazdu integracyjnego. Bierzemy udział w fajnych warsztatach. Jest to dla nas przygoda. W tym roku tkaliśmy. Bycie stypendystką to fajna sprawa.
Dzień dobry, jesteśmy w Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, kamienica Foksal jedenaście.
Tutaj nasz dział, dział medialno-edukacyjny. Bartek oraz Ola e, czuwają tutaj nad ofertą edukacyjną oraz sprawdzają wasze wnioski. W pokoju numer dwa e, urzędujemy wraz z Ulą. Ula jest kierowniczką naszego działu.
Stypendystą byłem już co prawda kilka lat temu, ale pamiętam to jak dziś. Cały proces rekrutacji był dość wymagający, stresujący, no ale przebrnąłem to. Udało mi się otrzymać stypendium. Uczestniczyłem w jednym projekcie, który dotyczył zajęć językowych. Ćwiczyliśmy razem konwersacje z języka angielskiego. Teraz ponownie już od roku jestem związany z Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, tym razem jako, jako pracownik. Więc to jest taki dobry, dobry powrót do, do miejsca, w którym tak naprawdę zaczynałem i kontynuowałem swój rozwój.
Stypendia Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła drugiego to nie tylko wsparcie finansowe, które można przeznaczyć na realizację swoich pasji i talentów. Stypendia to również bogaty program stypendialny. Podczas warsztatów uwrażliwiacie się na potrzeby drugiego człowieka. Uczycie się komunikacji, pracy w grupie, realizacji projektów. To realizowane przez Was projekty społeczne, artystyczne, kulturalne odpowiadają na potrzeby mieszkańców Warszawy. Stypendyści, to między innymi dzięki Wam nasza siedziba przy ulicy Foksal jedenaście tętni życiem. Zawsze jesteście u nas mile widziani.
Nasz program stypendialny to przede wszystkim spotkania z drugim człowiekiem, dlatego zawsze zaczynamy od poznania się, czyli warsztatów integracyjnych. Zapraszamy Was do relacji z drugim człowiekiem, oferujemy wsparcie w rozwoju osobistym, poznaniu własnych talentów, komunikacji, a także w wytchnieniu od codzienności i odpoczynku. Tworzymy dla Was miejsce, w którym możecie ze sobą pobyć, poznać się i porozmawiać. Wspólnie uczymy się siebie nawzajem, ale też poznajemy inne kultury i tradycje, a także miejsca ważne dla historii Warszawy. W czasie Nocy Muzeów zapraszamy warszawiaków do udziału w przygotowanym przez stypendystów wydarzeniu Escape Roomie w naszej zabytkowej kamienicy, w której mieści się siedziba Centrum Myśli Jana Pawła drugiego. Wspólnie realizujemy projekty popularno-naukowe, artystyczne i społeczne. Stawiamy na rozwój, pracę na mocnych stronach i waszych zasobach. Pokazujemy wartość otrzymywania i dawania. Zachęcamy do udzielania korepetycji i korzystania z zajęć z innymi stypendystami. Pomagamy dzielić się talentem. Logotypy: Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, Stypendia Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła drugiego, Instytucja Kultury Miasta Stołecznego Warszawy, Fundacja B G K. Program stypendialny jest współfinansowany ze środków Fundacji B G K imienia Jana Kantego Steczkowskiego.